Witajcie w szóstym dniu na Szlaku Wiedzy Przodków i dzisiaj właśnie poznamy trochę bliżej Persów. Persowie, czyli mieszkańcy starożytnej Persji, a dzisiejszego Iranu, to było dosyć rozwinięte społeczeństwo. Charakteryzowali oni się tym, że kluczowy aspekt ich życia to była równowaga. Cenili harmonię między ciałem a duszą, między pracą a odpoczynkiem, między indywidualnością a społecznością. I widać to dążenie do równowagi zarówno w ich sztuce, architekturze, ale także w filozofii życia. Nam w dzisiejszych czasach tego brakuje, więc bardzo zachęcam właśnie do dążenia ku równowadze. Byli oni też silnie związani z naturą. Perskie ogrody charakteryzowały się starannie zaprojektowaną kompozycją roślin i wody. Ponadto posiadali oni naprawdę dużą wiedzę na temat rolnictwa mimo terenów, na których żyli i prowadzili takie innowacyjne techniki irygacyjne, czyli nawadniające. Jeden z takich systemów przykładowo nazywa się Qanat, o ile dobrze go wymawiam, i był takim rozwiązaniem, które umożliwiło uprawę wielu roślin w bardzo suchych regionach. Więc jest to z mojej perspektywy imponujące, że już w tamtych czasach właśnie tak niesamowite dokonania ludzie potrafili wytworzyć, stworzyć. Byli to też ludzie bardzo gościnni i tolerancyjni, cenili sobie przyjaźń. Ta gościnność była bardzo głęboko zakorzeniona w ich kulturze, była wręcz cnotą. Nazywała się Mihman Nawazi i podkreślano tutaj znaczenie przyjmowania gości z szacunkiem. Zatem możemy się od nich nauczyć tego, by pielęgnować nasze relacje i by właśnie stawiać na to, że one są dla nas ważne, tak samo jak ci ludzie, którzy wokół nas mieszkają. Jeśli chodzi o Persów, to kolejną charakterystyczną rzeczą jest również ważność samodoskonalenia. Dążyli oni do wiedzy, mądrości, moralnego rozwoju i to nawet dzisiaj może zachęcać nas do ciągłego uczenia się i poszukiwania sensu życia, ale o to akurat się nie martwię, bo myślę, że wielu nas tym samorozwojem jest zafascynowanych. Jest również taka perska legenda o złotym ptaku. Jest to legenda, która uczy nas o poszukiwaniu szczęścia i spełnienia. I tutaj szczęście jest w nas, to jest taki główny morał. Ponadto determinacja i odwaga również jest mocno w tej legendzie podkreślona jako wartość.